Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że miło zaczęliście majówkę. A ja dzisiaj zaczynam maj z dosyć intrygującym tematem, mianowicie leków, ale nie leków typowo psychiatrycznych, tylko leków, które mają poprawić funkcjonowanie naszego żołądka. Zaczynamy. Pewnie nieraz słyszeliście takie hasło, że jelita są drugim mózgiem człowieka. To się często przewija przy okazji różnych akcji dietetycznych, które mają promować lepsze jakościowo i bardziej zrównoważone odżywianie, ograniczać produkty, które źle wpływają na nasze zdrowie, które obniżają zamiast poprawiać nasz poziom energii, wygląd skóry, masę ciała i tak dalej. I powiem Wam szczerze, ja się też jakoś specjalnie nie zawieszałam na dłużej nad tym hasłem, dopóki na pewnej całkiem niedawnej konferencji nie zobaczyłam, że cały panel jest poświęcony relacji między jedzeniem a samopoczuciem. Ale nie w kontekście zaburzeń odżywiania, bo zazwyczaj jedzenie na konferencjach psychiatrycznych właśnie zazwyczaj pojawia się w kontekście zaburzeń odżywiania albo ewentualnie naprawy niezdrowych relacji z jedzeniem. Ale tym razem było inaczej. Tym razem ten panel poświęcony był bardzo ściśle biologicznej odsłonie relacji między zdrowiem jelit, mikrobiotą jelit i zdrowiem psychicznym. Czy najogólniej mówiąc, między zdrowymi jelitami a dobrostanem psychicznym człowieka. I pojawia się pytanie, jak to wszystko działa. A związek między zdrowiem psychicznym a jelitami opiera się na tak zwanej osi jelito-mózg. To jest, najprościej mówiąc, system komunikacji między układem pokarmowym, w szczególności jelitami, chociaż nie wyłącznie jelitami, a naszym mózgiem. Ta komunikacja odbywa się przede wszystkim przez nerw o dosyć śmiesznej nazwie, mianowicie nerw błędny. I on rzeczywiście jest takim nerwem, który sobie trochę błądził po naszym organizmie. Konkretnie jest to najdłuższy nerw czaszkowy w ciele człowieka i ten nerw ciągnie się od mózgu przez szyję, przez klatkę piersiową, aż po głębokie rejony jamy brzusznej, a po drodze jeszcze unerwia wiele różnych narządów. I stąd właśnie wzięła się jego nazwa, nerw błędny, inaczej się mówi o nim nerw wędrowny, bo właśnie wędruje praktycznie po większości naszego ciała.
Ale to jest oczywiście nie jedyny kanał komunikacji w osi jelita-mózg. Poza nerwem błędnym w tej transmisji biorą udział hormony, układ odpornościowy, jak również substancje, które są produkowane przez mikrobiotę jelitową, którą to z kolei mikrobiotę tworzą bakterie, wirusy, grzyby, które sobie dosyć spokojnie stacjonują w ilościach absolutnie obezwładniających w naszym układzie pokarmowym. Gdyby zliczyć te wszystkie elementy, czyli właśnie te wszystkie bakterie, wirusy, grzyby, wszystkie ich rodzaje, to dobre kilka bilionów tych organizmów można by naliczyć. Co ciekawe, te wszystkie organizmy nie ograniczają się wyłącznie do funkcji trawienia, ale one są również odpowiedzialne za produkcję neuroprzekaźników, takich chociażby jak serotonina, dopamina czy GABA. Serotonina jest powszechnie znanym neuroprzekaźnikiem. To jest neuroprzekaźnikiem i hormonem właściwie. Serotonina jest potocznie zwana hormonem szczęścia, bo odpowiada przede wszystkim za poczucie szczęścia i radości, a także bierze udział w regulacji cyklu snu, apetytu i wielu, wielu innych pomniejszych rzeczach. Stąd często w przypadku depresji podaje się leki z grupy SSRI, czyli inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, żeby właśnie trochę poprawić balans serotoninowy i zmniejszyć dolegliwości związane z obniżeniem nastroju. Dopamina z kolei to jest niezwykle ciekawy neuroprzekaźnik i hormon, który z jednej strony bierze udział w koordynacji ruchowej, czyli po prostu pozwala nam się ruszać. Z drugiej strony bierze udział w odczuwaniu motywacji, a z trzeciej strony reguluje na przykład ciśnienie tętnicze i napięcie mięśni. Nieco mniej znanym neuroprzekaźnikiem jest GABA, chociaż jego rola jest nie mniejsza niż dwóch poprzednich. GABA to jest właściwie skrót od kwasu gamma-aminomasłowego i to jest właściwie główny neuroprzekaźnik hamujący w układzie nerwowym. On przede wszystkim pełni funkcję regulacyjną poprzez ograniczanie nadmiernego pobudzenia neuronów, co ma prowadzić do wyciszenia i relaksacji organizmu. Czyli można powiedzieć, że GABA jest takim policjantem, który kieruje ruchem w naszym układzie nerwowym. I jeśli ten ruch jest zbyt duży, to staje na skrzyżowaniu i daje znak, że reszta nie jedzie, dopóki ruch się trochę nie rozładuje. Ale wracając jeszcze na moment do serotoniny, Co ciekawe, w mózgu powstaje zaledwie 5%, około 5 do 10% serotoniny. Cała reszta, czyli ponad 90%, produkowane jest właśnie w jelitach. I tutaj pomału dochodzimy do tego, jaki związek jelita mają z naszym mózgiem. Jeśli w naszych jelitach dochodzi do zachwiania równowagi albo wręcz zaburzenia równowagi mikrobioty, na co mogą wpływać oczywiście przeróżne czynniki, to może być zła dieta, stres, nieregularne odżywianie, spożywanie nadmiernych ilości alkoholu albo zbyt częste spożywanie nawet niewielkiej ilości alkoholu, przyjmowanie leków, zwłaszcza antybiotyków, a już w ogóle zwłaszcza przyjmowanie antybiotyków bez przyjmowania osłony. Te wszystkie czynniki mogą prowadzić do stanów zapalnych, a w efekcie stanów zapalnych do tak zwanego przecieku jelitowego. To zjawisko jest, wydaje mi się, coraz częściej wspominane w różnego rodzaju artykułach prasowych. Ono jest też znane jako zespół nieszczelnego jelita albo z angielskiego leaky gut syndrome. I w dużym skrócie chodzi o to, że w optymalnej sytuacji, jeżeli nasza mikrobiota jelitowa jest zbalansowana i jest zachowane generalne zdrowie, to bariera jelitowa zbudowana jest z komórek o bardzo ścisłych połączeniach. Te połączenia są szczelne, przez co zapobiegają przedostawaniu się do organizmu wszelkich patogenów, bakterii, toksyn, większych cząsteczek niestrawionego jedzenia itd., itd. Natomiast na skutek choroby, czy też na skutek zaburzeń, bo przeciek jelitowy nie jest formalnie uznany za chorobę, to jest raczej zespół objawów, który pozwala określić, że dana osoba jest dotknięta właśnie tym przeciekiem jelitowym. W każdym razie w sytuacji, kiedy rzeczywiście cierpimy na takie dolegliwości, połączenia między komórkami ulegają rozluźnieniu lub uszkodzeniu, co powoduje, że do krwiobiegu mogą przenikać większe cząsteczki, które normalnie byłyby zatrzymywane przez tę barierę jelitową. A to z kolei może prowadzić do przewlekłej aktywacji układu odpornościowego, stanów zapalnych i różnych dolegliwości, takich jak problemy trawienne, zmęczenie, bóle stawów czy wreszcie zaburzenia nastroju. Jak się okazuje, co nie jest pewnie zaskoczeniem dla wielu z Was, na potrzeby zdrowotne i okołozdrowotne natychmiast odpowiedział przemysł farmaceutyczny, który to wyszedł z propozycją substancji nazywanych psychobiotyki.
Psychobiotyki to nie jest jakaś kolejna magiczna substancja, to są po prostu specjalne szczepy bakterii probiotycznych, czy też specjalne, no zidentyfikowane szczepy bakterii probiotycznych, które to mają zdolność do modulowania osi jelito-mózg. Czyli nie wszystkie probiotyki mają taką możliwość, natomiast te, które mają, nazwane zostały psychobiotykami. Działanie psychobiotyków jest wielowymiarowe i opiera się na kilku powiązanych mechanizmach biologicznych. Po pierwsze, psychobiotyki wpływają na produkcję neuroprzekaźników. O neuroprzekaźnikach mówiłam przed chwilą, natomiast niektóre szczepy bakterii, takie jak Lactobacillus czy, muszę się tu wspomóc notatkami, Bifidobacterium, potrafią syntetyzować neuroprzekaźniki albo ich prekursory, na przykład właśnie kwas gamma-aminomasłowy, czyli GABA, czy też serotoninę, dopaminę, acetylocholinę i tak dalej. Wydaje się więc, że psychobiotyki mogą nie bezpośrednio, bo to nie jest stricte lek na depresję czy lek na zaburzenia lękowe, ale mogą pośrednio wpływać na poprawę samopoczucia i zmniejszenie objawów niektórych dolegliwości psychicznych właśnie przez to, że pomagają wyregulować tę relację między jelitami a mózgiem. Kolejnym istotnym obszarem jest modulacja osi podwzgórze przysadka nadnercza, czyli takiej osi, która się w skrócie nazywa osią HPA. To jest jedna z wielu osi w organizmie człowieka, która przede wszystkim reguluje reakcję organizmu na stres. A jeśli ta oś jest nadzwyczajnie pobudzana, to człowiek doświadcza tak zwanego chronicznego stresu. Oczywiście funkcja pobudzania tej osi jest uzasadniona, dlatego że stres też jest nam w życiu potrzebny i o tym już mówiłam w którymś z poprzednich odcinków. Natomiast jeżeli funkcjonowanie tej osi jest rozregulowane, no to może niestety również prowadzić do dosyć poważnych objawów, nie tylko w zakresie psychicznym czy w kontekście psychiatrycznym, ale też do dosyć nieprzyjemnych objawów, takich jak przewlekłe zmęczenie, ciągłe infekcje, stany zapalne itd., itd. Tak jak zazwyczaj dzieje się, kiedy doświadczamy dużo stresu.
Psychobiotyki, jak się okazuje, mogą obniżać poziom kortyzolu, a więc wzbudzanie tej osi, jeżeli zastosujemy jakiś rodzaj psychobiotyków, może nie być aż tak dotkliwe dla naszego organizmu, jak bez tej pomocy. Psychobiotyki mają również typowo mechaniczne zadanie, mianowicie mają po prostu wzmocnić barierę jelitową. I dodatkowo, jak wskazują mniej liczne, co prawda, badania, ale nadal są one dostępne, psychobiotyki mogą wpływać na równowagę między cytokinami prozapalnymi i przeciwzapalnymi. Przewlekłe stany zapalne są coraz częściej uznawane za jeden z czynników sprzyjających rozwojowi depresji. I zresztą nie tylko depresji, bo innych zaburzeń psychicznych również. I w związku z tym psychobiotyki, jeżeli są w stanie jakoś ingerować w równowagę między tymi pro- i przeciwzapalnymi cytokinami, mogą też przez to obniżyć ryzyko. Nie wiem, na ile duża będzie ta efektywność w kontekście obniżenia ryzyka, natomiast badania wskazują, że rzeczywiście taki potencjał psychobiotyków istnieje. Prawdopodobne jest też, chociaż tutaj badania są dosyć ostrożne, a przynajmniej wnioskowanie jest dosyć ostrożne, że psychobiotyki w jakimś stopniu mogą pozytywnie wpływać na aktywność nerwu błędnego, natomiast problem z tymi badaniami był taki, że one były prowadzone na dosyć nielicznych próbach. W związku z tym też wnioskowanie o tej aktywności nerwu błędnego jest dosyć ostrożne. To znaczy tam rzeczywiście część badań wskazywała, że taki efekt występuje, a część wskazywała, że co prawda efekt wystąpił, ale nie był on istotny statystycznie. A jeśli coś jest nieistotne statystycznie, no to z formalnego punktu widzenia my nie możemy powiedzieć, że taki efekt istnieje. I tak w kontekście samych psychobiotyków ja jestem osobiście dość sceptyczna, nawet nie tylko w kontekście psychobiotyków, ale generalnie wszelkich biotyków, suplementów diety i innych tym podobnych substancji. Zwłaszcza kiedy oglądam coś w telewizji, jeżeli też macie czas na to, żeby coś szczególnie popołudniami albo wieczorem obejrzeć, to zapewne zauważyliście, że blok reklamowy składa się w sumie wyłącznie z reklam wszelkich preparatów, które mają nas uczynić szczęśliwymi, zdrowymi, ładnymi, chudymi, towarzyskimi, bogatymi, sprawnymi itd., itd. No mogłabym właściwie Jakbym się zebrała w sobie, to mogłabym z pamięci wyrecytować reklamy preparatów na bóle stawów, strzykanie w kolanach, cierpnięcie ręki, palca, stopy, preparaty ochronne dla wątroby, leki na odporność, leki z witaminą A, B, C, D, F i tak dalej, i tak dalej, aż do Z. Leki na nerwy w pracy. Na gorszy nastrój też się znajdzie jakiś suplement. Na niegrzeczne dzieci też mamy leki. Nadmiar wody damy tabletkę. Odwodnienie też damy tabletkę. Na spanie mamy tabletkę. Forte. Na obudzenie się też coś znajdziemy. No możemy właściwie, patrząc na te bloki reklamowe, myślę, że możemy się spokojnie okrzyknąć narodem lekomanów, bo właściwie na wszystko mamy tabletki. Więc kolejki do aptek to są jak na starych zdjęciach za komuny, jak stały kolejki po telewizory, to właściwie jest sytuacja porównywalna. Więc wiecie, z definicji każdy kolejny specyfik na coś powoduje, że ja osobiście się wzdrygam. Ale trochę o tych psychobiotykach posłuchałam, zerknęłam do badań i wydaje się, że działanie tych bakterii, bo to też jeszcze raz mówię, to są po prostu grupy bakterii, jest to w mniejszym bądź większym stopniu skuteczne, więc to nie jest taki kompletny bullshit i naciąganie naiwniaków na kasę, ale na pewno to nie są substancje, które powinno się przyjmować osłonowo. To znaczy, jeżeli nie ma wyraźnych wskazań do przyjmowania, to nie należy ich traktować jako kolejny suplement, który można sobie tak po prostu dorzucić do śniadania. A druga rzecz, to na pewno nie są substancje, które zastępują farmakoterapię czy psychoterapię w sytuacji, jeżeli doświadczamy zaburzeń lękowych czy depresji. Bo to nie jest lek przeciwdepresyjny, to nie jest lek przeciwlękowy, to nie jest substytut jakichś dostępnych już leków, tylko one mają na celu raczej wspomaganie farmakoterapii i psychoterapii, jeżeli takie są zalecenia i potrzeby. I wreszcie, to chyba właściwie jest najważniejsza informacja. Psychobiotyki to nie jest substancja, która zbalansuje złe nawyki żywieniowe czy zbalansuje nadmierne spożywanie przetworzonego jedzenia i alkoholu. To są substancje, które mają pomóc w dolegliwościach wynikających z różnych czynników środowiskowych i stylu życia, ale pod warunkiem, i to jest właściwie warunek konieczny, jest taki, że ta pierwotna przyczyna zostanie wyeliminowana. Czyli jeżeli zmienimy nawyki żywieniowe, jeżeli doświadczamy depresji i mamy terapię albo mamy farmakoterapię i w jakiś sposób nasz terapeuta czy lekarz stwierdzi, że te psychobiotyki mogą być pomocne, to rzeczywiście jest sens ich zastosowania. Natomiast nie jest to absolutnie sytuacja, w której my możemy na wszystkie dolegliwości, na kompletny brak zmiany swojego zachowania wziąć sobie psychobiotyk i czekać, aż coś dobrego się zadzieje. Bo tak się nie stanie. Jeżeli nie wyeliminujemy pierwotnej przyczyny problemu, no to stosowanie psychobiotyków nie będzie miało żadnego sensu i wtedy rzeczywiście można uznać, że jest to po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto. Natomiast podsumowując, badania wskazują, że te psychobiotyki rzeczywiście mogą mieć uzasadnienie, że ich przyjmowanie może być jakimś skutecznym wspomaganiem leczenia, natomiast na pewno nie jest pierwszym wyborem i na pewno nie jest złotym środkiem, który możemy użyć tak, żeby nam się nagle wszystko poprawiło i żebyśmy mogli bez absolutnie żadnej zmiany nawyków nagle ozdrowieć. I z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat działania psychobiotyków, to zachęcam Was do zerknięcia, ale do źródeł typowo naukowych, dlatego że niestety pisanie w Google hasła psychobiotyki powoduje, że pierwsze kilkanaście stron to jest oczywiście reklamy różnych koncernów, które te psychobiotyki reklamują i sprzedają, więc nie jest to najlepsze i najbardziej wiarygodne źródło. I to nie dlatego, że koncerny chcą nas zrobić w konia, tylko po prostu dobierają źródła takie, które im pasują z powodów czysto komercyjnych. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.